Dzień dobry, witam wszystkich hodowców, hodowczynie. 24 stycznia. U nas na Dolnym Śląsku troszkę cieplej, <laughs> ale tam jak mam kontakt z hodowcami, pozdrawiam przy okazji Marka z Olsztyna, to tam jest naprawdę mega, mega. Śniegu 70 cm. W najcieplejszym momencie dnia minus 6, minus 7, noce dwustopniowe. Sam miałem ostatnio przyjemność w trasie, spałem w Grudziądzu, to było 16 stopni mrozu. Dość o pogodzie. Dziś chciałem nagrać tak szybciutko film, mam taką troszkę inspirację. Zanim do sedna przejdziemy, to jeszcze ja przyniosłem, załatwiłem obrączki. Ewa kupiła zegar. Dziś na karmę nalewka z orzecha włoskiego, ale już w formie takiej papki. Jak to zrobiliśmy? Dzień dobry, witam wszystkich hodowców, hodowczynie. Jeszcze raz odnośnie nalewki z orzecha włoskiego. Kilka osób pytało, czy my to odcedzamy. My tego nie odcedzamy, a wręcz przeciwnie, zostawiamy do końca orzechy w tym alkoholu, a później, jeżeli już jest taki rok, że brakuje nam tych orzechy, tej nalewki, to zlewamy alkohol, drugi raz zalewamy w połową ilości alkoholu i blendujemy. I później tą papkę taką podajemy bezpośrednio na karmę. I teraz taką gotową papkę na karmę. Myślę, że takie półtora łyżki od zupy wystarczy, zaraz wymieszamy. No i dobrze, zostawiamy do wsiąknięcia. Jeżeli jeszcze by było wilgotne, podsypiemy kurkonaturką. Kurkonaturka, granulat suchy, wciągnie wilgoć z nalewki i wszystko się wykorzysta. Także, tak jak pokazałem, wszystko zmielone na karmę. Karma już ładnie obsycha i będziemy za chwilkę karmić głodomory. Dziś chciałem tak króciutko nagrać taki film zainspirowany dwoma telefonami. I może na początku powiem się tak, że obserwując takie bliskie otoczenie tych hodowców, kolegów, którzy gdzieś tam mają z nami kontakt, my mamy z nimi kontakt poprzez Czy odwiedziny, czy nawet telefon. To powiem, że tak powstała ostatnio też z naszych takich obserwacji taka moda na zakup tych tak zwanych lepszych, szybkich, bardzo dobrych, drogich gołębi. I może na palcach jednej ręki bym mógł powiedzieć o tych, z tych, których znam, którzy coś w 2025 roku nie kupili z tych tak zwanych pięknych nowości. Ale może nie o tym, bo ostatnio zadzwonił do mnie kolega zapytać, czy mam jeszcze coś z tych gołębi, których ja od niego nabyłem, powiedzmy, jakiś czas temu. No ja zapytałem się, dlaczego w ogóle o to pytasz, bo przecież z tego co pamiętam, wtedy gdy ja od ciebie kupowałem tego gołębia, to czy tam wymieniliśmy się, to ty przecież sprowadzałeś coś tam z tych szybszych. On mówi, wiesz co, po czasie teraz dochodzę do wniosku, że te moje gołębie, jak nie przyszedł dzisiaj, to przyszedł w tygodniu, a z tych nowości szybkich, jak usiadł, to był mega wynik, jak przestrzelił, to już było po gołębiach. I pamiętam, jak byłem z panem Markiem kiedyś u kolegi Jarka Kocika nagrywać u niego film z hodowli, do którego też serdecznie zapraszam, jest na naszym kanale. To padły takie mądre słowa ze strony Jarka, że ludzie jeżdżą, szukają dobrych gołębi, a dobre gołębie są w gołębniku. A dlaczego o tym mówię? Nie mówię, że ktoś ma nic nie kupić, tylko po prostu ludzie nieraz naprawdę wyzbywają się swoich gołębi, a później jak już nie mają do czego wrócić, bo są pokasowane, to tak jak mówię, gdzieś tam dzwonią po kolegach po tym, żeby coś tam odbudować. U nas, nie ukrywam, może kolega będzie zły, że o tym mówię, ale jest myślę gdzieś z 50-60% gołębi od kolegi Bogdana Michalaka, jeszcze z dawnej spółki Jaworscy Michalak, między innymi ten gołąb Rambo, którego otrzymałem od Bogdana, już kiedyś o tym mówiłem, ale przybyło troszkę subskrybentów. Na 40. urodziny dostałem Wiki i Rambo. Jest to gołąb o numerze 1786 z 19 roku. Tak jak mówię, na 40 go otrzymałem. Jest to gołąbek, który się podparłem rodowodem. Z dołu jest to od Dominika Palarskiego, córka Olimpijki, Bruksela 2017 rok. A z góry Jaworscy Michalak, Mister 77, jako młody 5x5. I tak jak mówię, kolega też <laughs> jeden dzwonił, pytał o te gołębie, że on kiedyś miał te gołębie z Jaworscy Michalak, z tych łączeń, pozbył się, nakupił czegoś i nie ma. U nas te gołębie są i mam nadzieję będą. Skrzydełko drży.
Ten gołąb wydał nam i podarowaliśmy do lotu w połączeniu z małą roratką, którą nabyliśmy od kolegi Tomka Rorata, między innymi gołębia 7340. Podarowałem go do kolegi Ryśka Czuba i na gołębniku, nie mówię, że w oddziale czy w sekcji, ale na gołębniku zawsze się ścigał z 7385, którego też podarowaliśmy i ścigał się jako pierwszy, drugi, pierwszy, drugi. Małą roratkę straciliśmy na ostatnich oblotach wkoło domu, zeżarł ją jastrząb, ale wychowaliśmy sobie wtedy, pamiętam, jedną młodą, zaraz ją postaram się znaleźć, bo teraz Rambo siedzi z dużą roratką, ale gołąb piękny, o przepięknym oku, w rodowodzie wpisane ma szali. Ogonek w jedno piórko, zaraz złapiemy ją. Też, żeby ktoś mnie dobrze zrozumiał, ja nie lotuję, ale po prostu słucham ludzi, z którymi mam kontakt i nieraz wyciągnąć z danej rozmowy 5% to jest lepiej niż przez telefon pieprzyć z kimś 2 godziny i później po rozłączeniu nie wiedzieć nic. Ludzie szukają tych gołębi, które były kiedyś. Niektórzy są jeszcze wciąż zakochani w zakupach, w nowościach. Biją kasę <laughs> komuś, no i dość dobrze. Dobrze, duża roratka, Kachler razy Faraon Chłopecki. Sama roratka, samiczka, sama w sobie potworna, duża. Ona na jesień, zimę jeszcze lubi się przypaść. Mamy na gołębniku jej dzieci, wnuczki. W połączeniach już są dużo mniejsze. Zaraz złapiemy, jak się uda, jej syna, którego w tym roku sobie zostawiłem. Ona jest króciutka, ale szeroka. Tu po prostu jakby złożył do kupy dwie samice. I też koledzy pytali o te faraony. Faraonów jest pewnie jeszcze na rynku pewnie dużo, ale powtarzają się te stare nazwiska. Chłopecki, Kachler. I to mnie cieszy, że te gołębie u nas na gołębniku są, że ja tego nie wydałem, nie pozbyłem się i myślę, że będą zawsze. W tym roku zasłużenie myślę, że zostali w GMP, Generalnym Mistrzostwie Polski, kolega Michał Andrzej Wiosna. I u nas na gołębniku też jest oryginalny Wiosna. Dlaczego oryginalny? Bo wymieniłem się z panem Markiem Basą I to jest gołąb wiosna na wiosnę połączony. 783, 21 rok. Siedzi z naszym Belgiem. Wspaniała samica, złożona, pięknie się spierzyła. Ogonek w jedno piórko, inteligentny gołąb. I zobaczcie, ile lat już ta hodowla jest cały czas na topie. Te Iron Man, czy no, wiele innych gołębi podstawowych w hodowli u pana Wiosny. Te gołębie robią robotę i podejrzewam, że oni innych nie chcą. Tak jak ja lubię kontakt z gołębiami, uwielbiam też kontakt z gołębiami tak zwanymi, które są do nas w jakiś sposób przychylne, łaskawe. <laughs> I tak jak ta samiczka, którą trzymam w ręce, nie bez powodu nazywa się Łaskawa, o numerze 7911, na tych paskudnych białych obrączkach. Każdy wie, że one wyblakną, ale tutaj wyblakły, u nas jeszcze jest. Samiczka jest naszym pionierem i to jest również prezent od kolegi Bogdana Michalaka. 7911, z góry jest to Jaworscy Michalak, super, znaczy Imbret Super Szali razy jego córka, a na dole jest Hurikanka 70, Mariusz Chłopecki. Także no mówię, te nazwiska stare, cieszę się, że stare, no, z dawnych lat, z doświadczeniem, które się ciągną, powtarzają się u nas w gołębniku. I zostawiliśmy sobie po niej w tym roku jednego, wyszedł szpak, ale równie łaskawy jak ona, no wspaniała. Tak jak wspomniałem, gdy zakupiłem tak zwaną małą roratkę, również ona była z faraonów. Była to taka drobna samiczka ze szpiczastym dzióbkiem i z takim małym oczkiem. To jest jej córka, czyli wtedy mała roratka była z Rambo, którego pokazywałem, z tym szali. Została jedna u nas samiczka, jedną podarowałem koledze Markowi z Olsztyna i mówię, piękny gołąb. Teraz w tych połączeniach gdzieś szły do lotu, potrafiły sobie poradzić. Nie wiem, czy to ona przekazuje, czy on. Również na takim malutkim oczku. Ale piękna samica. Czyli tutaj jest faraon. Dobrze. Dzisiaj już się więcej nie będziemy może chwalić. Rozpakujemy jeszcze zegar. Obrączki przełożymy.
Tu jeszcze dla kolegi, który miał po tej gołąbku. To jest od pana Nowakowskiego gołąb, od prezesa oddziału Milicz. Mam kolego już tego gołębia. Wiem, że podobało Ci się, że dobrze w lotach sobie radziły. Siedzi z naszą lalką, którą <clears throat> pokażemy na następnym filmie. Ale też, żebyście koledzy mnie dobrze zrozumieli. Każdy nagrywać może. Ja myślę, że ja też mam takie prawo. Pokazać, co tam ma w gołębniku. I też nie krytykuję tych, którzy kupują gołębie, bo tak jak mówią, kto coś nie szuka nowego, to cofa się do tyłu. Ale mi chodzi o to, powtórzę te słowa, gdzie padły od kilku hodowców, że po prostu niekiedy ma się coś dobrego w gołębniku, jeszcze z tych starych linii, uparciuchów, które gdzieś tam sobie przycupną na drzewie i odpoczną i poradzą sobie w tym locie, przyjść z powrotem, ale ta moda na takie też szybkie gołębie, nie mi to oceniać. Może w komentarzach coś napiszcie, jak tam się u Was sprawdzają te gołębie, co tam macie jakiś, może pewnie każdy ma jakąś swoją linię. Mówią, że złotych par nie ma, u nas gołębie są nierozparowywane. Może gdzieś tam jakby były przeparowane, to obserwacja u innych może by była zupełnie inna. Także troszkę tu się podpierałem rodowodami. Może jeszcze pokażę następnym razem coś tam od Artura, od Sławka Łady, tak jak mówię, co drugi rodowód <laughs> Bogdan Michalak, ale no tak to jest. Dobrze, obrączki na ten sezon 26 wzięte. Ewa kupiła zegar. Rozpakujemy. Ewa kupiła zegar, także już teraz nie będę miał wymówek, że nie wiedziałem, która godzina i się spóźniłem na obiad, będąc u gołębi. Także już przed 12 jest, za chwilę karmienie. I co? Jeśli filmik się podobał, łapka w górę. Podzielcie się komentarzami, jak tam u Was to wygląda. Pozdrawiamy i do następnego.